Siemano, siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Szczypson, a to jest oczywiście co? Kidowice to są i dzisiaj mamy, słuchajcie, genialny plan. Taki plan, że dzięki temu planowi będę w stanie kontrolować wszystko, co się dzieje na Kidowicach. Będę w stanie widzieć wszystko e, za pomocą takiego jednego miejsca, które nigdy nie zostało przeze mnie wykorzystane, a już od jakiegoś czasu chodzi mi po głowie, żeby zrobić tam naprawdę coś fajnego. Coś, co będzie tak zwaną... Um, Musiałbym to nazwać bazą, ale to nie będzie baza, tylko to będzie miejsce, w którym będę mógł swobodnie stanąć po to, żeby móc podglądać innych. I słuchajcie, ta, to miejsce, ja wam zaraz pokażę, co to jest za miejsce, ponieważ przypomnę wam tylko, że kiedyś stworzyłem taką, em, taką, taką bazę, taką śmieszną bazę, która miała na celu y, zrobienie takiego miejsca, w którym będę mógł się schować i będę mógł sobie stamtąd wszystko, że tak powiem, obserwować, jeśli chodzi o zoo. Jak widzicie, jestem w tym momencie w zoo, tutaj w ogóle dalej zwierząt nie ma, nie wiem dlaczego, ale dobra, nieważne. Yy, idziemy sobie tutaj i jak pamiętacie, to ja tutaj w tej pszczole, kto pamięta, ten pamięta, kto nie pamięta, ten jest, kurde, ten jest yy, cienki bolek, ale w tej pszczole ja zrobiłem sobie kiedyś bazę i teraz tak, czekajcie, czy ja tam jestem w stanie teraz wejść jeszcze, dobra, o tak, dobra, tutaj mamy przejście, idziemy sobie tu, wchodzimy na górę i w tym miejscu zrobiłem sobie bazę. Ej, ja tu mam skrzynkę w ogóle, jaki ja tu miałem kod, dobra, data urodzenia? Tak, data urodzenia moja, dobra, git. Dobra, to dobrze wiedzieć. No i tutaj miałem takie biurko i tutaj chciałem sobie postawić e, na przykład monitor, można było sobie w ramce postawić, ale ta baza, powiem szczerze, nie ma totalnie żadnego sensu. Jest mi ona totalnie nieprzydatna, ponieważ do tego zoo to my już praktycznie w ogóle nie przychodzimy. Zwierząt tu w ogóle nie ma, bo... Bo nam je wszystkie zabrano i nie umiemy, nie, nie chce się nikomu ich sprowadzać z powrotem, więc po prostu musimy, no może kiedyś się tu pojawią w końcu, może tak, kto wie, kto wie, kto to, kto to może wiedzieć, no to się wszystko okaże. Ale mam pewien pomysł na nową bazę, widzowie, nową, która będzie o wiele, wiele lepsza i będzie w o wiele, wiele lepszym miejscu. I teraz uwaga, ja już sobie to lekko przygotowałem, więc wam pokażę. Bardzo często, jak biegam sobie tutaj po Kidowicach, to biegam sobie tu, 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 tak sobie tutaj skaczę, tu, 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 tu sobie skaczę, czasem sobie wbiegam sobie tutaj na przykład, pyk, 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 tu, biegam sobie po tym dachu i tak sobie pomyślałem, kurczę, to jest dobre miejsce, z którego widać prawie wszystko. Widać rynek, widać gang dziewczyn, widać tutaj tą drogę, widać tutaj, prawda, kid sklep, no naprawdę z tego miejsca widać bardzo dużo i słuchajcie, w tym miejscu jest idealne miejsce na to, żeby tutaj coś zrobić. Ja już tutaj wy, wyryłem dziurę w środku i pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Weźmy sobie drabinę i teraz tak, dajemy drabinę tu, dajemy tu i możemy teraz wyjechać wyżej. O, czekajcie, dajmy jeszcze jedną, jeszcze jedną, dobra, mamy. I jesteśmy na samej górze. Tu mamy zejście na dół, pyk i możemy wyjść. I w ten sposób... <gasps> Tak to być nie może, tak to być nie może. Dobra, to trzeba zrobić... Nie, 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 nie to. Yy, a nie, dobrze dałem to i to. Dobra, i teraz to się wszystko zgadza. Tutaj też widzę, że jest nie, nie najlepiej. Dobra, to to trzeba będzie poprawić. Ale dobra, wyjdźmy tutaj na górę i zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Uwaga.
Jesteśmy w środku i teraz tak, tu stawiam to i teraz powinno być to wszystko git. Nie mamy tu totalnie żadnego oświetlenia, więc szybko jeszcze skoczę sobie po jakieś oświetlenie, żeby tutaj cokolwiek było widać. Jestem w tym momencie sam na serwerze, więc mamy spokój. Mamy pewność, że nikt nas nie przyłapie na tym, że nikt nie zobaczy, że my tutaj kombinujemy takie dziwne rzeczy i że robię sobie jakąś taką, prawda, sekretną bazę. Ja wiem, że sekretne bazy to jest takie coś, co już jest tradycją. To trzeba po prostu zrobić, wiecie, o co chodzi. To jest tak, że sekretna baza musi być raz na jakiś czas zrobiona z tego względu, że one po prostu się w pewnym momencie przydają. I lepiej je mieć niż ich nie mieć, a to jest na pewno dobre miejsce. O, weźmiemy sobie tą lampę, zaraz sobie tu wrócimy po resztę, ponieważ ja e, mam bardzo dobry pomysł na to wszystko tutaj, ale wymaga to ode mnie trochę wydania pieniędzy i dlatego też właśnie wpadłem na ten pomysł dzisiaj, żeby to zrobić, ponieważ jak wiecie, mi zostało jeszcze trochę siana, <laughs> trochę dużo, trochę dużo pieniążków mi zostało jeszcze z tego, że okradłem y, tam moją siostrę, która, która dała magikowi te, te, te pieniążki, więc y, mamy, że tak powiem, dobrą pozycję do tego, żeby tutaj coś wykombinować. Teraz tak, chciałbym zrobić coś takiego. Nie mam niestety żadnych nożyc, ale chciałbym zabrać to, to i teraz jak rozwalimy sobie całą tą ścianę, która oczywiście zajmie nam wieki na, na rozwalanie tego, to jesteśmy w stanie sobie tutaj użyć tego szkła. I to jest to, co ja chcę zrobić, ponieważ to nam bardzo, ale to bardzo tutaj pomoże. Uwaga, podejdźmy sobie tu wyżej. I tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, pyk. Dobra, od dołu sobie to również zakryjmy. W ten sposób wygląda to totalnie tak, jak wyglądało. A w środku zmieni się tak naprawdę wszystko, ponieważ dzięki temu, patrzcie, mogę sobie wejść do środka i widzę, co tu się dzieje. I to jest tak mocna baza, to jest tak mocna baza. Widzę, jak ktoś tu będzie przechodzić, widzę gang dziewczyn, widzę tutaj, prawda, pocztę. Z tej strony zrobi, zrobimy sobie, sobie dokładnie to samo, z tym, że tutaj, no widzę, że jest troszkę inaczej, troszkę tu trzeba troszkę, e, troszkę pokombinować. Czekajcie, czy to jest... To jest już naj, najwyższe piętro, dobra, to tutaj tak średnio. No tu musimy zrobić coś takiego. Niestety nic więcej tutaj nie zrobimy, musimy zaakceptować to, e, że to musi być tak jak, jak tutaj jest, czyli raz, dwa, trzy, cztery, dobra, coś takiego. Możemy wyjść na górę, zamurować sobie to. No i mamy, mamy... <gasps> Tu nie to, tu biały miał być, tu biały miał być, tu biały miał być, nie czerwony, dobra, pomyliło mi się, pomyliło mi się, pomyliło mi się. Dobra, weźmy biały, raz, dwa, dobra, git. I w ten sposób mamy tutaj. I no i z tej strony dokładnie chcę zrobić to samo. Tak, żeby mieć naprawdę z każdej strony wgląd w to, co się tutaj dzieje. A że mamy tego trochę, to nam starczy na tą ściankę jeszcze idealnie. A jak to mogę sobie dokupić, bo pieniędzy nie brakuje. <laughs> Dobra, wejdź, zejdźmy z tego tutaj. Dobra, raz, dwa, trzy, dobra i teraz tak. Raz, o nie, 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 dobra, źle mi się to stawia. O nie, nie, proszę tak nie robić. Chcę to postawić inaczej, dobra, tak. Dobra, i teraz tu wyło-, tak musi to być, dobra, okej, pyk, pyk.
Pyk, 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 pyk. Dobra, okej, wykorzystaliśmy wszystko, ale spokojnie, zaraz może coś dokupimy i tak by się przydało tutaj coś innego jeszcze zrobić, jakieś może wyjście ewakuacyjne czy coś. Zaraz sobie przekminimy, co to tutaj możemy zrobić, ale wejdźmy do środka. No i jak widzicie, w tym momencie naprawdę prezentuje się to mocno, mocno. To jest naprawdę dobra, to jest naprawdę dobra baza, bo dzięki tej bazie jesteśmy w stanie, patrzcie, siedzieć sobie tu i widzieć wszystko dosłownie. Widzimy, jak tu ktoś będzie iść, no tutaj niestety nie widzimy, bo nam daszek zasłania, ale widzimy tamto miejsce, widzimy rynek, widzimy tutaj z tej strony, jest to naprawdę dobre miejsce, jest to takie do wykorzystania dobre, że, że naprawdę może nam się to dobrze przydać. I teraz tak, czekajcie, pójdźmy sobie jeszcze do sklepu teraz na szybko i zobaczymy, czy jest coś, co bym mógł zabrać i co by mi się przydało po prostu tutaj do tego wszystkiego, co by mi się przydało do, do tej mojej bazy. I teraz tak, e, kamera, kamerę ostatnio kupiliśmy, ja bym bardziej w, z tych secretów coś może bym potrzebował, mm, chociaż, a ja zakupiłem ostatnio. Czekajcie, no to może to jakoś wykorzystać. Dobra, to ja mam wszystko w sumie, bo tutaj nic więcej. A, wiecie co, dobra, wiem co kupię. Kupimy jedną klapę. Jedna klapa mi się przyda, bo coś czuję, że takie coś by mi się właśnie przydało. Ej, a co tu było? Ukryte schody. A, zniknęły z tego. Dobra, czekajcie, weźmy sobie jedne te schody, żeby je dać tu po prostu, bo widzę, że, że ktoś je zabrał z tej ramki. Dobra, ale schodów ukrytych nie potrzebujemy, to nam jest niepotrzebne. Ym, zabrałem co? Zabrałem tą klapę, a ile ta klapa kosztowała? Właśnie, bo ja nie sprawdziłem. Nie sprawdziłem ceny klapy, tam, tam jest... Gdzie jest ta klapa? Tu. piętnaście. piętnaście, dobra, to na chillu, to jest tanio, to jest prawie że za darmo. Dobra, no to dajmy te piętnaście w takim razie, czyli potrzebujemy to i to. To jest piętnaście, dobra, pyk, pyk, leci, poszło. Dobra, i teraz możemy tą naszą klapę jakoś wykorzystać i coś tutaj pokombinować. No bo tak, tu mamy wejście tak ukryte, że jest naprawdę mega mocno, ale chciałbym zrobić jeszcze jedną rzecz, która by polegała na tym, że, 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 że ym, wykorzystamy do tego... Kurczę. Nie mam pomysłu. Eee, bo chciałem zrobić jakieś wyjście na dach, ale tu bym musiał wtedy sobie zabrać trochę miejsca. Hmm. To nie do końca mi pasuje, no chyba że zrobimy tutaj tak. Weźmiemy tą klapę tu. Dobra, coś takiego. No i tu damy już zwykłą drabinę, bo bez sensu jest dawać cały ten blok tutaj drabinowy. Chociaż mógłby tak być, ale to już nam zabiera wizję, to już nam zabiera wizję, więc to nie, nie, nie. Tego, takiego czegoś nie chcemy. To niech jest yy, tak, dobra, zejdźmy niżej. Czyli potrzebujemy zwykłej drabiny i potrzebuję jeszcze jednej rzeczy, o której sobie teraz pomyślałem, którą muszę kupić i teraz czekajcie, muszę sobie przypomnieć, co to było. Ehm... Ej, przed chwilą miałem w głowie myśl jakąś i mi uciekła. Dobra, czekajcie, muszę zobaczyć sobie tutaj, co, co my tu mamy, żebym sobie przypomniał. A, dobra, wiem już, co chciałem. Eee, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem razy dziesięć, czyli to jest y, osiemdziesiąt kitcoinów. Dobra, to potrzebuję jeszcze, bo chcę zrobić z, z tyłu po prostu z tyłu tego, no zobaczycie, zobaczycie, będziecie yy, wiedzieć, o co mi chodzi. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, osiemdziesiąt kitcoinów dajemy tu, jest git, dobra. Troszkę wydaliśmy, ale spokojnie, to nam się wszystko przyda, to nam to wszystko jest na plus. To wszystko jest na plus, na plus mojej, prawda, tutaj moich biznesów, dobra. I teraz bierzemy z tej strony, też robimy te szyby, tak żeby mieć wgląd naprawdę z każdej, z każdej strony, z każdej możliwej strony. Z tego powodu, że po prostu, no trzeba, trzeba mieć taki wgląd. Tutaj przede wszystkim muszę mieć wgląd w kit sklep i chciałbym mieć w niego wgląd, bo chciałbym wiedzieć, kto do niego wchodzi, kto z niego wychodzi. Mam już wgląd taki z mojego domku, ale z takiego miejsca jak to, to też się przyda. Dobra, czekajcie, bo tutaj mi się to źle postawiło. Tak. No, dobra, teraz się stawia dobrze. Okej, tu, tu, tu. No i teraz tu trzeba... To nie tak. Dobra, tak. Tak. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, mamy to. Dobra, i teraz rozwalmy jeszcze to. No i patrzcie, jeszcze drewna zaoszczędziliśmy trochę. Dobra, wychodzimy do góry i teraz mamy tutaj piękny wgląd. I teraz podsumujmy, co my widzimy. Widzimy stąd, co trzeba. Widzimy gang dziewczyn. Widzimy rynek. Widzimy wioskę villagerów. Widzimy kit sklep. Widzimy tutaj, prawda, ścieżkę obok. To jest główna ścieżka, którą bardzo często ktoś przechodzi. Widzimy wejście do miejsca, w którym jest diamentowy kitcoin. Tak swoją drogą dawno na niego nie patrzyliśmy. Zobaczmy, czy on tam w ogóle jest. Ej, dobra, jeżeli go tam teraz nie ma, a ja odkryłem... O właśnie! Właśnie, jeszcze jedna rzecz, o której właśnie miałem wam powiedzieć. To jest też mocne, to jest też mocne, co, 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 co odkryliście wy. Ale dobra, przejdźmy sobie tutaj, jest ten diamentowy kitcoin. Dobra, to najważniejsze, że jest. Diamentowy, dobra, czyli mamy o co walczyć dalej na całe szczęście. W każdym razie, co chciałem wam powiedzieć. Pisaliście mi w poprzednim, yy, pod poprzednim odcinkiem, jak dosta- dowiedzieliśmy się od Magika, jaki, jakie to ma być zadanie, że będzie ciemno i będziemy musieli walczyć o przetrwanie. I pisaliście mi, że to jest wal- walka z Wardenem. Całkiem możliwe. To jest naprawdę mocna myśl, że się tam dali i ja myślę, że możecie mieć naprawdę dużo, dużo, dużo racji, więc ja postanowiłem już, tak, tak myślałem właśnie, miałem to powiedzieć na początku odcinka, totalnie o tym zapomniałem i zajęliśmy się po prostu tym ukrytym miejscem, ale e, tak sobie pomyślałem, że moglibyśmy zrobić sobie taki odcinek, w którym zrobiłbym próbną walkę z Wardenem, czyli założy- stworzylibyśmy totalnie czysty świat na singlu, sprawdzilibyśmy po prostu ym, jak, jak, jak się zmierzyć z Wardenem, jak go zwalczyć, co jest tak naprawdę na niego najlepsze, pokorzystalibyśmy sobie tam trochę z game moda i innych takich rzeczy po prostu, żeby, żeby po prostu się dobrze przygotować, tak że jak już Magik nam tutaj to wszystko da, żebyśmy po prostu byli jak najlepiej przygotowani. Więc następny odcinek, widzowie, prawdopodobnie zrobimy sobie przygotowanie do po prostu tego zadania i zrobimy sobie test, jak sobie poradzimy na Wardena. A póki co mamy zrobioną taką przecudowne, przecudowne miejsce, naszą kolejną sekretną bazę, w której będę mógł sobie tu postawić łóżko, dać jakąś skrzynkę i tak dalej. No a w sumie wiecie co, zajmijmy się tym jeszcze teraz, ogarnijmy to teraz, bo już chciałem mówić, że trzymajcie się, cześć, ale skoro, skoro jeszcze mogę to zrobić, w sumie mnie stać, to mogę sobie wszystko kupić i ogarnąć tak, żeby tutaj wszystko już było, więc ogarnijmy sobie stolik, na pewno potrzebujemy stolik, em, to jest Dżunglowy, ja nie chcę dżunglowego, ja bym chciał ten zwykły. Nie ma zwykłego, jest tylko jeden tutaj. Ale lipa, ale lipa, dobra, no to, no dobra, no to weźmy w takim razie, weźmy w takim razie świerkowy. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra, chyba trzy starczy nam. To jest za trzy kitcoiny. Dobra, przecież to jest za darmo. Przecież to jest za darmo, fotel za osiem, ty, ceny tu się nie zmieniły. Dobra, bierzemy to, przecież kurczę, jestem, jak gram jak na kodach, ty, przecież to jest, to jest niesamowite, jakie to jest dla mnie tutaj tanie. To jest tanie, ja jestem już bogaty, dobra, to mamy co chciałem yy, i chciałem jeszcze łóżko, łóżko sobie ogarnąć, więc ogarnijmy sobie na szybko wyro. Wydaje mi się, że powinienem mieć w domu trochę wełny, ale nie jestem pewien, ale na pewno jakieś łóżko powinienem gdzieś mieć. Dobra, tu jest wełna, ale kurczę, może być ciężko w sumie. O, tu jest, ale to jest dywan. To jest dywan, czyli to nie, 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 dobra, zejdźmy niżej. Ogarnijmy, czy ja mam jakąś wełnę? No proszę, dobra, mam nić. Mam nić, to już jest dobre, to jest dobre, dobra, mamy nić, czyli wełnę będziemy mieli. Dobra, mam, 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 dobra, git, zrobimy sobie, zrobimy sobie normalnie na chillu. Dobra, robimy tak, pyk, pyk, mamy łóżko, dobra, super. No i możemy iść to wszystko tam teraz władować, tak żeby to wyglądało tak jak należy. Mamy, a czekajcie, ty, ja znowu nie zapłaciłem. Dobra, dobrze, że sobie przypomniałem. Dobrze, że sobie przypomniałem za to, że tam nie zapłaciłem, bo, yy, bo ostatnio nie zapłaciłem i byłby przypał, nie? Dobra, i, i, znaczy byłby, miałem przypał, bo musiałem zapłacić mandat. Dobra, dobra, czyli tak, mamy osiem plus yy, trzy, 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 dziewięć, osiem plus dziewięć to jest siedemnaście, więc siedemnaście kitcoinów będzie tutaj teraz ładowane. Yy, tu jest dwadzieścia, rozmienimy sobie to na, na, na jak najmniejsze. I raz, dwa, trzy, siedemnaście poszło, dobra, git. I teraz to odłóżmy do plecaka, jest świetnie, dobra. Zapłaciłem, widzowie, nie krzyczcie na mnie w komentarzach, nic nie okradłem, dobra? Żeby nie było, że zaraz tutaj będziecie mi pisać, że złodziej, złodziej! Dobra, i teraz tak, fotel, fotel postawimy sobie, uwaga, tutaj w tym miejscu. Tu jest, czekajcie, tu musimy pamiętać, że jest zejście. Fotel postawimy sobie tutaj, żeby móc usiąść i patrzeć sobie na to wszystko, co tutaj jest, bo w tamtą stronę nie ma sensu za często patrzeć. Dobra, weźmy sobie łóżko. Łóżko postawimy sobie, weźmy tą lampę też. Yy, czy ja tutaj nie potrzebuję w sumie tych lamp? Bo to będzie dosyć jasno. O, no to w sumie git. Dobra, łóżko sobie postawmy w tym miejscu i postawmy sobie tutaj dwa e, biureczka. Możemy na jednym postawić tą lampę, żeby już było. Możemy tak dać secret, secret tom, secret skrzynkę. Ej, jakby dać tutaj ją. Patrzcie to. Uwaga, pyk. Mocne. Mocne fest. Mocne fest. Dobra, będziemy wiedzieć, że tu jest ta skrzynka. Mamy tu, a tu będziemy musieli zrobić drabinę. Swoją drogą możemy ją zrobić, bo mnie w sumie stać. Nie! Zrobiłem sobie patyki, znaczy te, jak to się nazywa? Ehm, przyciski.
Nie chciałem tego zrobić, to był totalny przypadek. Totalnie mi po prostu odjęło władzę nad moimi rękami. Dobra, tu i mamy wyjście na dach. Świetnie! Świetnie, świetnie, dobra, mamy to. Mamy to, co chciałem, mamy przygotowaną naszą bazę i ukryte miejsce w tej czapce. No nie no, to jest mocna baza, to jest mocna baza. Z zewnątrz totalnie nikt by nie pomyślał, że tam się takie rzeczy będą kryć, a jest to naprawdę mocne miejsce. Mocne miejsce, dzięki któremu będziemy mieli naprawdę dobry wgląd w to, co się dzieje na Kidowicach. No i przede wszystkim, prawda, kolejną fajną, sekretną, tajną bazę.